Powiedzieliśmy już wcześniej, że człowiekiem, który ten kościół zaprojektował, był taki włoski architekt Antonio Barluzzi. I człowiek bardzo dobrze ustawiony w Rzymie. On też z Rzymu mógł ściągać najlepszych artystów, którzy tutaj razem z nim pracowali. I to, co w Rzymie zawsze potrafiono robić, to była sztuka mozaiki. Więc on właśnie też, i to z takiej szkoły mozaik, jaka istnieje do dzisiaj przy Bazylice Świętego Piotra, stamtąd ściągał ludzi, którzy mu pomagali tutaj zdobić te kościoły wykonywane w Ziemi Świętej. Tu mamy cztery mozaiki, właściwie taką jedną, która pokazuje cztery możliwe przemienienia, jakie się dokonują w Panu Jezusie, albo w Bogu, który się objawia w Jezusie Chrystusie. Pierwsze przemienienie to jest Boże Narodzenie, jak Bóg staje się człowiekiem, więc mamy Trójcę Świętą przedstawioną jako aniołów, ale u jej stóp jest właśnie malutki Jezus, który leży sobie na sianeczku sianie i trzyma jabłko królewskie w ręce. To jest pierwsza przemiana, jaka się dokonuje w tajemnicy zbawienia, kiedy Bóg staje się człowiekiem. Druga, kiedy człowiek Jezus Chrystus staje się Eucharystią. Więc mamy owszem Trójcę, Chrystus w środku z chlebem i winem i symbole eucharystyczne. Następna przemiana, kiedy Jezus Chrystus czyni swoje ciało i krew z chleba i wina. Trzecia przemiana w momencie, kiedy umiera. Jestem tym, który umarł, więc u stóp Jezusa jest baranek zabity z podciętym gardłem. To jest rzecz zupełnie niewyobrażalna, że Bóg, który jest nieśmiertelny, może wejść w śmierć, nie? Doświadczenie śmierci przez to, że stał się człowiekiem. I ostatnia przemiana, zmartwychwstanie Jezusa. To jest coś, podzielę się czymś, co do mnie bardzo przemówiło, jak byłem tu ostatnim razem. Nigdy tych mozaik w ten sposób nie czytałem, jak ostatnim razem jakoś to stanęło przede mną. Gdzie w teologii się zwykle mówi o tym, że Bóg jest niezmienny. To jest jeden z atrybutów boskości, że w Bogu nie ma żadnej zmiany. Nie? Bo jest doskonały. No to jak się ma zmieniać, nie? Skoro jest doskonały. Nam się zawsze zmiana kojarzy z tym, że od gorszego przechodzę do lepszego, albo od dobrego jeszcze do lepszego. Nie? Więc w ten sposób widzimy przemianę. Nie wiem, byłem chory, jestem zdrowy.
Więc nie za bardzo widać, jakby w Bogu miała być zmiana. A tymczasem właśnie ta góra Tabor pokazuje, że w Bogu jest taka zdolność do przemiany, która wynika wyłącznie z tego, że tego wymaga miłość do człowieka. Że Bóg chce być coraz bardziej i bardziej z człowiekiem i to w nim wytwarza taką zdolność do przemiany, żeby człowieka jeszcze jakoś inaczej podejść, jeszcze go bardziej zaskoczyć, jeszcze być bliżej niego, nie? Jest blisko we wcieleniu, bo staje się uczestnikiem naszej historii, ale skoro wszedł w naszą historię jako człowiek, no to żył w konkretnym czasie, w konkretnym miejscu. Dlatego jest nam bliski w Eucharystii, bo wtedy możemy go dosięgnąć w każdym czasie i w każdym miejscu możemy go dosięgnąć przez Eucharystię. Więc to jest niesamowite, jak Bóg potrafi zaakceptować w sobie przemianę, która jest miarą tego, jak kocha. To nie jest związane z jego tak statycznie widzianą doskonałością, tylko to jest przemiana, która się dzieje w miłości. Nie? My to czujemy, że miłość na osobie wymusza zmianę. Nie? Człowiek, który kocha, zachowuje się inaczej. Nie wiem, jak tam ci nasi nowożeńcy po 15 latach. Nie? Człowiek jest kimś innym, jeśli doświadcza miłości w życiu. Nie? Więc odpowiedzią z naszej strony też powinna być przemiana. Mówię o tym dzisiaj bardzo pięknie pierwsze czytanie. Ja dzisiaj nie będę mówił o Ewangelii, bo Ewangelię będziemy jutro przeżywać, będziemy dokładnie w tym miejscu, gdzie ona się wydarzyła. Natomiast dzisiaj pierwsze czytanie pokazuje możliwą przemianę w człowieku. Nie? Ten sam Piotr, który 2 miesiące wcześniej, półtora miesiąca wcześniej, zapytany przez służącą, czy ty jesteś jednym z jego uczniów, wypierał się, wykręcał, nie? 3 razy się Chrystusa zaparł. Ten sam Piotr stoi teraz, wyobraźcie sobie, przed Sanhedrynem. To mniej więcej tak, jakby was postawili przed konferencją Episkopatu Polski, nie? I siedzi takich 120 i powiedzcie im w twarz, trzeba bardziej słuchać Boga niż was. Ciekawe, to nawet Witek by się nie odważył. A chłop jest taki mocarny, nie? Nie, no, to jest taka sytuacja. Piotr stoi przed ludźmi, którzy byli liderami religijnymi. On ich przecież też w duchu wiary szanował, nie? Natomiast on odnajduje w sobie takie męstwo, którego półtora miesiąca wcześniej kompletnie by się nie spodziewał. Nie było w nim tego, nie? Tchórzył przed kobietą, która była służącą. Kiedyś słyszałem taki tekst ojca Jankowskiego, mówi, Piotr to była taka skała, która się potrafiła sypać jak piasek.
Niby taka skała. Nigdy cię nie opuszczę, nigdy cię nie zostawię, życie oddam. Nie? A za chwilę piaseczek posypał się kompletnie. I teraz on się nie sypie przed tym Sanhedrynem. I on już się nie wysypie nigdy. Dokonała się w nim przemiana. Oczywiście pytanie, skąd się ta przemiana bierze. Ona ma źródło tylko w jednym, że Piotr zobaczył Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Jest bardzo ważne. Słuchajcie, jedziemy po Ziemi Świętej i tu jest taki niebezpieczny motyw. Mówię to z własnego doświadczenia, jak byłem tu pierwszy raz, prawie 20 lat temu. Nie zapomnę tego. W każdym miejscu mówiliśmy o Jezusie w czasie przeszłym. Nie? Na przykład, że na Taborze się przemienił. Nie? A w wieczerniku przemienił ciało, chleb i wino w ciało i krew. Nie? Ciągle w czasie przeszłym. Nie myślcie o Jezusie w czasie przeszłym. Jezus nie jest historią. Jezus zmartwychwstał. Jezusa trzeba spotkać żyjącego. Jak go znasz żyjącego, to choćbyś nie wiadomo gdzie się zapadł, jak ten Piotr w zaparcie się wiary, to będziesz z Jezusem wstawał z grobu. To znaczy, każdy z nas będzie przeżywał zmartwychwstanie. Cała nasza siła bierze się tylko z jednego, że znamy Jezusa, który żyje, który zmartwychwstał, więc żyje. I to cię czyni mocnym człowiekiem. To my nie jesteśmy takimi gigantami, co nie wiem, osiągają coś, bo ćwiczą duchowo, prężą muskuły. Nie. Możesz być mężny, tak jak mężny jest ktoś, nie, kto kocha drugą osobę. Nie? I dla tej osoby jest w stanie ryzykować życie. Nie? Trzeba znać Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. I to w nas dokonuje przemiany. Nie? I tak jak w Bogu te wszystkie przemiany wynikają tylko z tego, że nas kocha, tak nasza przemiana w życiu dokonuje się wyłącznie z tego powodu, że się w Nim zakochamy, ale zakochać się można w kimś, kto żyje, nie? Z kim się spotykam, słucham Go, mówię do Niego, spotykam Go, objął mnie, ja Go objąłem, tak? Jak tego doświadczenia nie ma, jesteśmy bidaki, możemy wszystko wiedzieć o tym, co się działo historycznie z Jezusem. Ale jak nie mamy doświadczenia, że On żyje, nie? Że Go spotykamy, to jesteśmy bardzo biedni. Nie? Możemy sobie wiele obiecywać po sobie, a potem się będziemy zachowywać tak jak Piotr na dziedzińcu tam arcykapłana. Więc bardzo wam życzę takiej przemiany, która się bierze wyłącznie ze spotkania z żyjącym Panem. I fajne jest być gotowym do przemiany. Niezależnie od tego, kto ma ile lat, Pan Jezus każdego jeszcze może zaskoczyć.
Ludzie niekoniecznie lubią zmiany. Mówią, stare jest lepsze, nie? Zdolność do przemiany wynika z tego, że kochasz, nie? Pozwólcie się Panu Jezusowi jeszcze zaskoczyć w życiu. Jeszcze nie wiadomo, co chce Stasiu od ciebie. Na przykład. Stasia myśli, że już nic od niej Pan Jezus nie chce. Ho, ho, ho. No i...
Jakbym tak myślała, to bym tu nie była.
O, widzisz. Więc dajmy się Mu zaskoczyć i wezwać do zmiany. Nie? Z miłości do Niego. W doświadczeniu z tym, że On jest konkretną, żyjącą osobą w naszym życiu. Jak kończyło się wydarzenie przemienienia, nie? To apostołowie zostali sami z Jezusem. I to wszystkie trzy opowiadania u Marka, u Mateusza, Łukasza podkreślają, że Jezus został sam. Bez Mojżesza, bez Eliasza został sam. Znaczy nie ma prawa, nie ma proroków, jest osoba Jezusa Chrystusa. Jest osoba. O tym mówi Piotr. On się z nimi nie kłóci o doktrynę, jak stoi przed Sanhedrynem, tylko mówi tego Jezusa, któregoście zabili, powiesiwszy na krzyżu, to tego Bóg uczynił Panem i Mesjaszem i posadził go po swojej prawicy. On z nimi rozmawia wyłącznie o Jezusie. Rozmowa jest wyłącznie o nim. Nie kłóci się, nie robi dowodów egzegetycznych, nie czytają Pisma Świętego, nie debatują. W ostateczności my nie jesteśmy ludźmi, którzy się skupiają na Piśmie. My się skupiamy na osobie. Na osobie, którą jest Pan Jezus. Księga nas prowadzi do poznania osoby. Nie? Książkę można przeczytać, ale osobę się kocha. A jak masz doświadczenie, że ona ciebie kocha, to ty jesteś innym człowiekiem. Wtedy można wszystko zrobić. No to basta così.